Z jednej strony widzimy tą taką przeogromną walkę o władzę, o urzędy, o stanowiska, o to, żeby jak najwięcej mieć i jak najwyżej być, a z drugiej strony obserwujemy też taką ogromną apatię i bierność. A co mnie to właściwie wszystko obchodzi? I tak będzie, tak jak zawsze. I zgubiło się jakieś takie poczucie odpowiedzialności za dobro wspólne, za naród, za szczęście, za rodzinę, za przyszłość, za ojczyznę. Zatraciło się też mnóstwo takich szlachetnych tradycji i obyczajów. Zatraciła się etyka pracy. No bo bardzo często jak tej pracy nie ma, to jak tu mówić o etyce? Zatraciła się solidarność, uczciwość, słowność, punktualność. A dlaczego? Rodzi się pytanie. Moi drodzy, nasz stosunek do życia rodzinnego wypowiada się przede wszystkim w stosunku do rodziców. Popatrzmy i zwróćmy szczególną uwagę, że jedyne przykazanie, do którego dodał Bóg obietnicę, abyś długo żył i aby ci się dobrze powodziło, to właśnie czwarte przykazanie. To nie jest jakaś taka nadzwyczajna premia czy bonifikata od Pana Boga. Jest to naturalna, naturalne następstwo dobrych układów z rodzicami. Naukowcy stwierdzili, że współczesne pokolenie, mimo stałej poprawy warunków materialnych, socjalnych, mimo yy, odkryć naukowych, rozwoju medycyny, jednak żyje coraz krócej. I połowa ludzi, którzy umierają, to umierają na zawał. Na zawał serca. Jako przyczynę wymienia się zbyt pospieszne tempo życia, stres, nerwowość, zagonienie, a także to, że człowiek współczesny zbyt pospiesznie rozpoczyna życie na własną rękę, i na własny rachunek. Zbyt wcześnie wyrywa się spod opiekuńczych skrzydeł rodziców. Zbyt wcześnie pragnie się usamodzielnić, uniezależnić. Zbyt wcześnie podejmuje odpowiedzialność za swoje życie, a zbyt często jest do tego w ogóle nieprzygotowany. Przygotowanie do życia przede wszystkim wynosi się z domu rodzicielskiego. To nieprawda, że takie przygotowanie załatwi szkoła, załatwi parafia, katecheza. Kiedyś wołał jeden z francuskich intelektualistów: ile wy otworzycie szkół, tyle ja zlikwiduję więzień i kryminalistów. Ale stwierdzono mimo wszystko, że większość przestępców to ludzie wykształceni i to bardzo wysoko wykształceni. Ci ludzie wykształceni dopiero wprowadzeni na salę sądową czy na odbywanie kary do więzienia wyznawali ze łzami, że z pewnością inaczej ułożyłoby się ich życie, gdyby mieli serca i uszy otwarte na wskazówki i upomnienia rodziców. Moi czy twoi rodzice być może nie mieli wykształcenia, ale tego szkolnego oczywiście, ale kształcili się przez wiele lat w szkole życia, w szkole pracy, w szkole uczciwości, w szkole cierpienia. Czemuż ich doświadczenie ma pójść na marne? Wykorzystajmy dla siebie doświadczenie naszych rodziców, naszych przodków. Nie czekajmy, aż być może w swoim życiu boleśnie się poparzymy. Szukamy może bardzo często porady u kolegów, przyjaciół, a przecież najserdeczniejszych przyjaciół powinniśmy mieć w swoich rodzicach, którzy nie tylko dobrej rady, ale i ofiar nie poskąpiliby dla swoich bliskich, dla swoich dzieci. Popatrzmy, rozumieli to nasi praojcowie. Właściwie nasza narodowa tradycja przekazuje nam takie przykłady szacunku Dla rodziców, jakie nie są znane wśród innych narodów. Kiedy tak się czyta książki historyczne czy ogląda się filmy, to kiedyś w dawnych czasach syn, witając się czy żegnając się z ojcem czy z matką, klękał przed rodzicem na kolana, na jedno kolano, natomiast córka klękała na dwa kolana. Dzieci, nawet dorosłe, zwracały się do rodziców i mówiły do nich: Panie Ojcze albo Pani Matko. Tu na terenie Śląska, Opolszczyzny czy Górnego Śląska, skąd ja pochodzę, jeszcze funkcjonuje to, że mówi się do rodziców przez wy, albo nawet niektórzy starsi mówią przez oni. Nie mówi się do rodziców w liczbie pojedynczej, ty. Wynikało to z szacunku. Kiedyś mówił pewien starszy, doświadczony już życiem człowiek takie yy, mądre stwierdzenie, że kiedy miałem dwadzieścia lat, zdawało mi się, że jestem mądrzejszy od swoich rodziców. Kiedy miałem trzydzieści lat, zdawało mi się, że już tylko jestem mądry, tak jak moi rodzice. Natomiast po czterdziestce zrozumiałem, że jestem o wiele głupszy od swoich rodziców. I dopiero wówczas zacząłem się ich pytać o radę. Ale po co czekać taki długi okres czasu? Czemu już teraz nie skorzystać z ich mądrości? Moi drodzy, wiemy, i tego uczy nas obserwacja życia, doświadczenie, także logika, że na szacunek i zaufanie trzeba sobie zasłużyć, trzeba sobie zapracować. Jestem przekonany, że obecni tu w Kościele rodzice kochają swoje dzieci i to bezgranicznie. Ale warto zastanowić się, czy sposoby wychowania jakimi się posługują, są zawsze słuszne? Przede wszystkim, jak wykazują badania, także jak pokazuje doświadczenie, nie mają racji rodzice, którzy starają się jak najbardziej dziecku dogodzić, przypodobać i dziecko od wszystkiego uchronić. Tak samo dziadkowie. I powiadają bardzo często, że ja miałem trudne życie, to chcę tych trudności swojemu dziecku czy swojemu wnukowi oszczędzić. Niechże ono ma przynajmniej życie ułatwione. Otóż nie jest to dobre, usuwać dzieciom z drogi wszelkiego rodzaju trudności i przeszkody, ale uczyć je właśnie swoimi radami z tymi trudnościami sobie radzić, aby dzieci same, same umiały przeszkody pokonywać. Pamiętam ze swojego doświadczenia, kiedy, i z pewnością też wielu z Was mogłoby na ten temat dużo powiedzieć, kiedy poszedłem do nowicjatu i spotkałem się ze współbraćmi, którzy razem ze mną rozpoczynali formację zakonną, to można było spotkać młodych ludzi, młodych chłopców, którzy chcieli być zakonnikami, którzy dziwili się, że też po obiedzie trzeba iść do kuchni i pozmywać naczynia. To była jakaś abstrakcja. Że też trzeba wziąć dwa razy w tygodniu wiadro, miotłę i szmatę i posprzątać korytarze i inne miejsca. Że też trzeba iść do pralni, że też trzeba wziąć do ręki żelazko, że też trzeba zrobić pranie, że istnieje pralka, że w oborach są zwierzęta i że tym zwierzętom trzeba co jakiś czas, kilka razy dziennie yy, nasypać jedzenia. To była abstrakcja. Wychowani pod kloszem. I nie jest to dobre, widzimy, bo wychowuje się czy kształci się takie, byśmy powiedzieli w cudzysłowie, kaleki życiowe. Dalej, po drugie, należy w tym celu, żeby dobrze właśnie uformować i wychować dziecko, zaszczepiać w tym dziecku szlachetne zasady i dobre moralnie ideały. Potrzebne są więc Upomnienia, dobre rady. Jeden z socjologów współczesnych zadał pytanie, czy młodzież współczesna, dzisiejsza, jest gorsza niż była dawniej? I sam odpowiada, nie. I dodaje, że nie jest ani lepsza, ani gorsza, lecz jest po prostu inna, bo jest i musi być odbiciem swojej epoki. Epoki, w której przyszło nam żyć. Epoki takiej niestabilizacji, nerwowości, pośpiechu, dążycia do, dążenia do życia takiego łatwego, lekkiego i przyjemnego. W zależności od tego i metody wychowawcze muszą być nieco odmienne niż kilkadziesiąt lat temu. Jedno musi być jednak w wychowaniu zawsze niezmienne. Dziecko musi u swych rodziców, dziadków czy wychowawców, nauczycieli widzieć zawsze zgodność między tym, co mówią, a tym, co czynią.